Witam, witam. Spójrzcie, co mi się udało dzisiaj kupić na targu staroci. Coś takiego. I coś takiego. Takie dwie minki. One są chyba z betonu. Tylko nie wiem, czy one nie były malowane, także troszkę je postaram się obciachać szczotką delikatnie. Nie wiem, czy się nie obskubie beton. Kurzą się. Nie wiem, czy to farba, czy to nie farba. Co myślicie? Takie twarzyczki fajne. Kupiłem za funta. Pani je wystawiła. Miała jakieś tam e, skamieniałość drzewa, ale teraz żałuję, że nie kupiłem. Fajnie wyglądało do akwarium, też by pasowało. Taki, taki, taki po prostu, tak jakby to była góra, nie wiem. Ale no te mi się rzuciły w oczy i no i wziąłem. Nie wiem, które wrzucę na próbę do akwarium. Ten czy ten, bardziej spękany czy, czy uśmiechnięty. No nie wiem, zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Także tyle. Zapraszam do następnego filmiku. Dzięki za oglądanie.